Witam Was w pierwszym odcinku Szalone Pomysły. Tak, jak chcecie wiedzieć, ja muszę ściszyć muzykę. Dobra, ja już sobie przygotowałem taki pierwszą serię moją nawet, no, znaczy no, <laughs> tak, przygotowałem sobie coś takiego i mam zamiar wam dziś pokazać, jak to wybuchnie. Postawiałem tam trochę, dobra. Łatwe jest to do zbudowania, nie muszę raczej wam tłumaczyć. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ja chcę, żeby trochę mi tego nie lagowało, to sobie wezmę. Tak. Ja sobie lepiej coś uszykuję. Ale sorry, ale mnie rytm ponosi. I gram na teksturpaku Dogcraft. Wiem, że jest wełna, ale no mam. Dobra. No to żegnajcie.